Kinessie może i bliżej do klasycznego snajpera, ale potrafi także pokazać pazur w bliskodystansowych starciach. Ja jestem fanggotten, a dzisiaj dowiecie się, jak w pełni wykorzystać jej potencjał. Kinessa to dość łatwa w opanowaniu postać, charakteryzująca się przeogromnymi obrażeniami zadawanymi z dystansu. Najlepiej sprawuje się z dala od przeciwników, działając za plecami swoich kompanów, gdzie może bez większego zagrożenia ściągać pojedyncze cele. Korzysta z karabinu, który może posłużyć jej jako broń szybkostrzelna lub karabin snajperski. Mobilność zapewnia jej teleportacja, która pomaga również wydostać się nawet z największych tarapatów, a w swoim zanadrzu ma także miny spowalniające wrogów. Niestety swoje zalety okupuje niską wytrzymałością. Zanim ruszycie na pole bitwy, warto zapoznać się z jej umiejętnościami. Tak jak wspomniałem przed chwilą, broń Kinessy działa w dwóch trybach. Lewy przycisk myszy to Sniper Rifle i odpowiada trybowi szybkostrzelnemu. W magazynku znajduje się dwadzieścia naboi, a każdy z nich zadaje sto pięćdziesiąt obrażeń w korpus i trzysta w głowę. Rozrzut pocisków jest stosunkowo duży, dlatego najlepiej korzystać z niego w krótkim dystansie od wroga, kiedy stosowanie trybu snajperskiego może być nie tylko trudne, ale i nieefektywne. Warto jednak dodać, że obrażenia zadawane w ten sposób będą wprost proporcjonalne do odległości. Im dalsza odległość od wroga, tym mniejsze obrażenia, co potęgowane jest przez małe skupienie pocisków. Prawy przycisk myszy to Sniper Mode, czyli tryb snajperski. To właśnie on umożliwia nam zadawanie potwornie wysokich obrażeń. Bazowo cios w korpus zabierze przeciwnikowi maksymalnie tysiąc dwieście punktów życia. Mogą one zostać znacznie zwiększone, gdy trafimy w głowę. Kinessa w Sniper Mode na jeden strzał wykorzystuje cztery pociski z magazynka, więc ostatecznie jesteśmy w stanie oddać jedynie pięć strzałów bez konieczności przeładowywania. Podczas celowania bohaterka porusza się znacznie wolniej, dlatego istotne jest zajęcie bezpiecznej pozycji, zapewniającej nam jak największe pole widzenia. Aby zadać największe możliwe obrażenia, musimy poczekać, aż broń się naładuje. W innym przypadku nie wykorzystamy pełni mocy karabinu. Warto uzbroić się w odrobinę cierpliwości, bo jeden strzał w głowę może posłać do piachu kruchego przeciwnika z pełnym paskiem życia. Q. Oppressor Mine. Kinessa wyrzuca w danym kierunku minę, która przykleja się do wybranej powierzchni. Zadaje ona najbliższemu celowi w ciągu sekundy dwadzieścia obrażeń, spowalniając jego ruchy o trzydzieści procent, i uwrażliwiając na strzały z naszego karabinu, które zadawać będą od tej pory trzydzieści procent obrażeń więcej. Na mapie jednocześnie leżeć mogą tylko dwie miny i nie są one w stanie namierzyć celu ukrytego w cieniu, takiego jak chociażby Sky. Miny mogą mieć wiele zastosowań, świetnie sprawdzają się jako sygnał ostrzegawczy, gdy umieścimy je nieopodal naszej pozycji strzeleckiej, dzięki czemu możemy albo uciec, albo łatwiej wyeliminować przeciwnika w trybie szybkostrzelnym. Miny mogą zostać zniszczone, więc warto umieszczać je w nieoczywistych miejscach, na przykład na suficie czy w krzakach. F. Transporter. Kinessa rzuca w wybranym kierunku urządzenie teleportacyjne, do którego przenosi się po krótkiej chwili. Transporter przydaje się w krytycznych momentach do ucieczki, do dogonienia uciekającego przeciwnika i dobicia go naszym karabinem szybkostrzelnym. Pozwala nam także zaoszczędzić sporo czasu, gdy chcemy dostać się w dane miejsce, dla przykładu te trudno dostępne, by dalej prowadzić ostrzał z karabinu snajperskiego. Warto jednak mieć na uwadze, że nasza próba teleportacji może zostać przerwana, gdy przeciwnik nas unieruchomi, dla przykładu umiejętnością ogłuszającą. I super umiejętność Kinessy E. Headhunter. Kinessa przez pięć sekund może korzystać z ulepszonej wersji karabinu, dzięki czemu jest w stanie zadawać obrażenia zwiększone o połowę po strzale powyżej pasa. Headhunter nie tylko nie zużywa amunicji podczas ataków, ale także przywraca pięć naboi do naszego magazynka. Czas przejść do talii kart i przedmiotów. Najlepszym wyborem karty legendarnej będzie Eagle Eye, który zagwarantuje nam o pięćdziesiąt procent większe obrażenia przy strzale w głowę, a więc będziemy w stanie natychmiastowo zlikwidować kluczowe cele, takie jak na przykład postacie wsparcia, co znacznie osłabi drużynę przeciwną w walkach o strategiczne punkty. Jak zwykle przygotowaliśmy dla Was dwa warianty reszty zestawów kart, które swoją drogą są w stanie niesamowicie zwiększyć efektywność Kinessy w porównaniu do talii natywnej. Wariant pierwszy to Prodigy na poziomie trzecim, które zniweluje spowolnienie naszych ruchów podczas korzystania z trybu snajperskiego o siedemdziesiąt pięć procent, a więc będziemy w stanie szybciej zmieniać pozycję bez jego wyłączania. Następne jest Amplitude na poziomie pierwszym, dzięki której miny Kinessy będą miały szerszy zasięg działania. Generator na poziomie pierwszym, który sprawi, że będziemy mogli rzucać miny częściej. Quickscope na poziomie trzecim, zmniejszający czas potrzebny do rozpoczęcia i zakończenia trybu snajperskiego o siedemdziesiąt pięć procent, co pozwoli nam na znacznie dynamiczniejszą zmianę trybów, a więc i szybszą reakcję w przypadku nagłego zbliżenia się wroga.
True Gift na poziomie czwartym. Każdy celny, maksymalnie naładowany strzał uleczy Kinessę o trzysta punktów życia, co w połączeniu z przedmiotem Kill to Heal znacznie zwiększy naszą szansę na przetrwanie. I drugi wariant. Restore na poziomie czwartym, które po użyciu umiejętności Transporter odnowi nam czterdzieści procent maksymalnych punktów życia, dzięki czemu nie tylko będziemy w stanie uciec od niebezpieczeństwa, ale także znacznie zwiększyć szanse na przeżycie krótko po teleportacji i wrócić do dalszego ostrzału. Kolejne jest Quick Scope na poziomie trzecim, Beam Me Up na poziomie trzecim, które zwiększa szybkość teleportacji o trzydzieści procent, Prodigy na poziomie pierwszym i Octopressor na poziomie pierwszym, które sprawi, że nasze miny będą oddziaływały na dwóch przeciwników naraz. Jeśli chodzi o przedmioty, w wariancie pierwszym będzie to Heaven, który na poziomie trzecim zredukuje bezpośrednio otrzymywane obrażenia o dwadzieścia jeden procent, Nimble dające maksymalnie trzydziestoprocentowy bonus do prędkości poruszania się oraz wspomniane wcześniej Kill to Heal, które po zabójstwie lub asyście odnowi nam na poziomie trzecim dziewięćset punktów zdrowia. Wariant drugi to Blast Shield, który na poziomie trzecim zredukuje obrażenia obszarowe maksymalnie o dwadzieścia jeden procent oraz Cauterize zmniejszające możliwości lecznicze wrogów po trafieniu lub Deft Hands skracające czas potrzebny na przeładowywanie broni. A teraz na koniec czas na garść informacji przydatnych wtedy, gdy przyjdzie wam grać przeciwko Kinessie albo w zrozumieniu, czego się wystrzegać. Każda postać z umiejętnością zakradania się, jak na przykład Skye, będzie poważnym zagrożeniem dla Kinessy. Tym bardziej, że miny nie aktywują się w pobliżu bohaterów ukrytych w cieniu. Każda postać dysponująca bardzo dużym burstem, jak na przykład Mif, może szybko poradzić sobie z Kinessą. Buck lub Androxus mogą być dobrymi kontrującymi wyborami ze względu na to, że mogą szybko wskoczyć na plecy Kinessy i nękać ją atakami. Szczególnie uważajcie na otwartych przestrzeniach, gdzie Kinessa może łatwo was namierzyć. Starajcie chować się za przeszkodami terenowymi w trakcie poruszania się po mapie. Pamiętajcie, że gdy Kinessa korzysta z trybu snajperskiego, ma zawężone pole widzenia po bokach. Dzięki temu możecie łatwo zakraść się do niej z boku lub z tyłu. A jeśli wasz bohater znajdzie się w obszarze działania miny, jak najszybciej wycofajcie się poza zasięg spowalniającego promienia. Pamiętajcie, że znajdując się pod działaniem miny nie tylko zostaniecie spowolnieni, ale także wasz bohater będzie otrzymywał dodatkowe obrażenia od karabinu Kinessy. I na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia na polu bitwy. Mówił do was fanggotten. Cześć!